Wszystkich w drugim odcinku przygód Xara. Ja jestem MontiXar, a to jest owca. Sprawiłem sobie pewnego moda, który mi ułatwia. Przynajmniej się nie zgubiłem, jak byłem na taką podróż. A zresztą nieważne. Ogólnie mod jest w tym miejscu. Pewnie już widzicie, że to jest mapa. Trochę mi będzie lagowało, ale czekajcie. No, może teraz będą mniejsze lagi. Ale ogólnie byłem trochę w kopalniach różnego typu. No i zdobyłem trochę żelaza, trochę węgla, kobla i innych takich przedmiotów. No. Więc teraz się prześpimy i pójdziemy budować jakiś domek. Weźmiemy sobie cobblestone'a. Dobra. No to idziemy spać. <clears throat> Odcinki wiem, że <laughs> 1.8 jest taki FOF. Jak będziecie mieli go na Quake Pro, to po jakimś czasie się przyzwyczaicie i przy okazji, jak śpicie właśnie, widać twarz. Dobra. A chociaż mam peaceful. Nie, no ma, dobra. A co do tamtej owcy, to ona jeszcze tam siedzi. Jeśli niektórzy zaczęli od razu od drugiego odcinka, to chodzi mi o tamtą owcę. Wow. Co za dziad siary nie dał. Ech tam. Dobra, tam już nie będziemy wchodzić, bo tam trochę ciemno. A więc domek wybudujemy. W pierwszych przemyśleniach myślałem, że domek będzie w kopalni gdzieś. O. Całkiem pięknie tutaj. Czy coś później zrobię. O, tam kopalnię zacznę, a domek... To ja tu teraz zrobię cięcie i... Albo nie. Albo nie. Zobaczę, co jest za tą górką.
Cięcia nie będę robił i zobacz. A właśnie, ja mam fence. Jasne. Dobra, włączę na fast i powinny być mniejsze lagi. O. Szkieletor se chodzi. Więc, o. Bagna mamy. Na takich bagnach zwykle jest dużo grzyba. Więc... Dobra, pójdę tam. Wybiję tego creepera, trochę teren wyrównam. No to jest fajne. Żeby się nic nie zrespiło. No dobra. To ja tu wyrównam teren i widzimy się za chwilę. Dobra, teren wyrównany. Kurczaki sobie chodzą. Noc nas jeszcze nie goni, więc... Co by tutaj... Dobra, to zacznijmy. Odtąd, o. Raz, dwa, trzy, pięć, sześć, siedem, siedem i teraz w tą stronę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Dobra. Tutaj. Tak. Dobra, chciałbym z wami zakończyć tą budowę tego domku, ale niestety trochę mi tnie, więc tylko zrobię zarys z wami, a potem już dokończę wszystko, albo zostanę. Jak coś, to w następnym to przełożę pokaz, jak mi się skończy czas, to chyba raczej no ten odcinek będzie trwał aż do czasu, aż mi się kobel nie skończy. To będzie oznaczało kobel skończony, odcinek również. Tak to zrobimy.
Dobra, no to tutaj później się to wszystko wykopie i się zrobi drewniany albo o, ze stone slabów to zrobię. Albo jakiś dywanik. Pyk. Co tam jest? Świnia, creeper? No, świnia. Po tym, co się w tych górach zrobi. Tutaj masz moją twarz. Tam nie wiem co jeszcze. Ogólnie coś się zrobi. Dobra. Teraz tutaj. Pyk. Przepraszam. Tak, wiem, że mógłbym robić cięcia, ale... Dobra, no to to jest ostatni taki relog. Teraz będę robił cięcia. Dobra, no to... <clears throat> Teraz tak. Tak. Zbytnio to tu nie ma co oglądać. Ja zrobię takie coś. Trochę okolica w złym miejscu. Czy dom w złej okolicy. Tutaj. Tak się zrobi. Będzie dwupiętrowy dom. Dobra. Teraz szybko na chatę i poszło. Auć. Nie chcę mieć tu stada rozwścieczonych panów, sąsiadów. Dobra. Ej, kurde. Muchohoho. Dawaj kurczaka. Podziękować. To potem zrobię wiaderka i tam jakieś jacuzzi się zrobi. A tymczasem.
Dobra, ja już na tym skończę ten odcinek. Na owcy. To tam można zobaczyć. Nie wiem jak u was, ale ja to ją tam widzę. Podświetlę, żeby było widać. Tam się robi. No to na tym zakończę ten odcinek. Komentujcie, subskrybujcie i do zobaczenia w następnym odcinku. W następnym odcinku będzie już skończony dom, żeby nie zawracać tym teraz głowy, bo kto by chciał oglądać odcinek, gdzie cały czas się robi dom. Czyli ten następny by był. No to do zobaczenia.